Już mam z tej strony Kuba, witam was kolejny film na moim kanale. Dzisiaj wam pokażę, jak założyć kod na telefon. Wchodzimy w sklep, znaczy w sklep Play. Wpisujemy hasło na telefon z Fortnite. Tu klikamy to. To już mi się zainstalowało, utwórz. Trzeba zrobić tu. Tak. Tak, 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 tak. To pewnie trzeba zrobić. Tak. Zrobię cięcie, jak mi się to zrobi, to zrobię znowu. Dobra, to już mi się zrobiło. Teraz musimy kliknąć N to. Tu. Ja zrobię cięcie, żebyście nie widzieli, jaki mam kod. Dobra, już mi się to zrobiło. To klikamy tu. Dobra, mam założony kod. Teraz trzeba tu. Zrobię cięcie, żebyście wiedzieli i nie wiedzieli. Tylko wam uprzedzam, że trzeba wyłączyć telefon. Ja już mam zrobione, to działa. Mówię wam, że działa. Jak chcecie mieć kod założony na telefon, to będziecie mieli. Dobra, kończymy ten odcinek. Nara.